Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich gości w Powiatowej Bibliotece Publicznej Centrum Kultury w Parczewie, gdzie dzisiaj promocja rocznika parczewskiego pod redakcją pana Stanisława Jadczaka. Witam serdecznie pana Stanisława.
Takie dwa motta na początek przytoczę. Wszyscy znamy Cypriana Kamila Norwida, bo uczyliśmy się go w szkole średniej. Napisał, że historia to jest dzień dzisiejszy, tylko cokolwiek dalej. Czyli żyjemy tą historią, bo ona jest jakby w nas. I drugie motto, ojczyzna to są groby i ludzie. Czasami nam się zarzuca Polakom, że my jesteśmy przesiąknięci martyrologią, historią za bardzo, ale wtedy właśnie warto sobie przypomnieć Cypriana Kamila Norwida i to hasło: ojczyzna to są groby i ludzie. Groby to historia. Historia, którą powinniśmy wszyscy znać. Nie było, nie ma na, w Parczewie, nie było w Parczewie, w powiecie ludzi, którzy tą historią by się zajmowali dogłębniej. I w odróżnieniu od innych miejscowości ciągle jakby odkrywanie historii parczewskiej jest przed nami. To są dopiero zadania na przyszłość dla młodych ludzi, dla uczniów pani Anety i dla uczniów innych szkół, żeby w przyszłości się zajęli tą historią, albowiem ciągle archiwa państwowe są przebogate, jeśli chodzi o materiały dotyczące Parczewa. I warto ciągle pamiętać o ludziach, którzy tu kiedyś żyli, o wydarzeniach, które tu miały miejsce, bardzo znaczących dla historii także Polski. No nie ukrywam, że tu współpracując bardzo blisko z księdzem prałatem Lewczukiem jeszcze dużo zrobiliśmy, jeśli chodzi o, o odkrywanie tego istotnego punktu historii Parczewa i całej Polski, jakim był przyjęcie uchwał Soboru Trydenckiego w Parczewie. Ta historia została po latach zapomniana, mimo że tu był ksiądz prymas Wyszyński, mnóstwo biskupów, także przyszły papież, ksiądz biskup ówczesny krakowski Karol Wojtyła. To No dopiero w dwa tysiące pierwszym, drugim roku wróciliśmy do tego tematu i on się stał jakoś bardzo znany. Kolejnym jakby krokiem z tej historycznej strony to była publikacja o historii Kościoła Parczewskiego pana księdza Aleksandrowicza. Dzięki panu burmistrzowi, który jest niezwykle otwarty na historyczne sprawy Parczewa i nie tylko. Ukazała się spora publikacja poświęcona historii właśnie Kościoła Parczewskiego, no, do dziś będąca w obiegu historycznym, przypominająca dzieje i sylwetki z tego kościoła. No, też takie, takie wątki kolejne jakoś tak się układa, ale e, ludzie Kościoła Parczewskiego wnosili znaczący wkład w życie tego miasta przez wieki, zwłaszcza w okresie zaborczym. I dla mnie takim niezwykle ważną postacią i wydarzeniem była budowa Kościoła Parczewskiego też przez księdza Stanisława Wierzejskiego. Mogę powiedzieć, że mam osobistą satysfakcję i wielką radość z tego powodu, że ta sylwetka księdza Wierzejskiego żyje dzisiaj w Parczewie, wszyscy wiedzą. A była to, było to dzieło niezwykłe, bo wyobraźmy sobie, e, wszyscy byliśmy tu w Parczewie świadkami budowy Świątyni Opatrzności Bożej. Ile to trwało, ile wymagało zabiegów e, takich materialnych i, i budowlanych. A w tamtych czasach, sto lat temu, już ponad sto lat temu, budowa takiej świątyni jak w Parczewie to było przedsięwzięcie nadludzkie, można powiedzieć, i się udało. Udało się dzięki księżnej Marii Czetwertyńskiej z Milanowa, ale też dzięki parafianom parczewskim, mieszkańcom tutejszym, którzy uwierzyli księdzu Wierzejskiemu, że świątynia będzie taka właśnie dla nich wymarzona. I także była to okazja dla zamanifestowania, tu znowu dotykamy znaczenia historii, zamanifestowania polskości. Przecież ten kościół powstał w kontrze do cara, do cara, do zaborów, zaborców. Był dla Polaków z okolic parczewskich, ze wsi podparczewskich, był symbolem polskości, był takim elementem, który ich nie pozwalał ich w ciężkich, bardzo ciężkich czasach zaboru rosyjskiego, nie pozwalał im zapomnieć, że byli Polakami. Ale też było to świadectwo jakby unickiej historii Parczewa, bo przecież większość parafian dookoła Parczewa to byli unici. Częściowo zmuszeni siłą na prawosławie, częściowo tak zwani oporni, którzy się nie poddali, ale ich właśnie też jakby przywiązanie do polskości, bo wybrali polską drogę, a nie rosyjską, Przywiązanie do polskości manifestowało się właśnie w ofierze na ten kościół, w budowie tego kościoła. Także tamten okres właśnie przed stu laty to były te czasy związane z polskością, z walką o Polskę i z Kościołem, który był jakby tym elementem, który przenosił polskość do domów, do ludzi, do serc ludzkich. Także niezwykle istotnym wydarzeniem, które udało nam się dzięki także wsparciu Urzędu Miasta, pana burmistrza, odkryć, to były czasy wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Kompletnie zapomnianej w historii Parczewa, świadomości Parczewa, a w czasach tamtych Parczew odegrał jedną z bardzo kluczowych ról w historii całej wojny polsko-bolszewickiej, a zwłaszcza kontrofensywy znad Wieprza sławetnej, dzięki której zwyciężyliśmy w walce z Sowietami.